Chciałbym przedstawić jeden wykres, który pokazuje tendencje rynkowe w Europie, jeżeli chodzi o sprzedaż e, ciągników wszelkich marek, tutaj nie ma znaczenia, czy Claas, czy inna marka, z właśnie przekładniami bezstopniowymi. Za chwilę sobie odpowiemy na pytanie, dlaczego tak się dzieje, ale najpierw proszę sobie spojrzeć na to, że praktycznie od dwa tysiące dziesiątego roku do dwa tysiące dziewiętnastego roku o dwadzieścia pięć procent wzrosła sprzedaż ciągników z przekładniami bezstopniowymi. I w tym momencie szacuje się, że rynek dla ciągniki, e, ciągnika, w ciągnikach w segmencie dwieście trzysta koni, to rynek będzie zapełniony przez przekładnie bezstopniowe w granicach gdzieś osiemdziesięciu pięciu procent, czyli na dobrą sprawę tylko piętnaście procent tych największych ciągników, tak? Czyli tych ciągników, które wykonują największą pracę na gospodarstwie, przepalają najwięcej paliwa, rolnicy spędzają w nich najwięcej czasu. Tylko piętnaście procent tych ciągników będzie wyposażane w przekładnie stopniowe, cała reszta to już będą przekładnie bezstopniowe. No i, no i teraz odpowiedzmy sobie na pytanie w ciągniku stopniowym, jak operator obsługuje ciągnik. Obsługuje go najczęściej w ten sposób, że wjeżdża na pole, wrzuca bieg i gaz. W zależności od tego, jak operator pracuje ciągnikiem, jaką ma wiedzę, jak bardzo mu się chce, no to będzie czasami wyszukiwał odpowiedniego biegu, tak? Będzie starał się schodzić z obrotami, ale na przykład przy, przy jakimś siewniku, przy jakiejś uprawie, z obawy o to, żeby nie zadusić ciągnika, bo jak zadusi ciągnik na biegu, no to co? Ciągnik zgaśnie, znowu trzeba wszystko na nowo uruchamiać, znowu się trzeba denerwować, więc niestety najczęściej jest tak, że e, dobiera te obroty e, trochę wyższe niż by mu były potrzebne, e, a w przypadku przekładni bezstopniowych ona, sama skrzynia steruje nam obrotami silnika, tym samym ona sama nam zmniejszy spalanie, zwiększy komfort prowadzenia, bo jaki jest podstawowy cel każdej przekładni bezstopniowej? Wiadomo, przekładnia jest wydajna, komfortowa, ale jaki jest cel? Celem każdej przekładni bezstopniowej jest odnalezienie jak najmniejszej, jak najniższej prędkości obrotowej silnika do wykonywanej pracy.
Na tym diagramie widzieliśmy obciążenie silnika w różnym stopniu, więc jeżeli nie mamy pełnego obciąż- obciążenia silnika, no to możemy schodzić z obrotami, tak? Czyli możemy wykorzystywać co? Możemy wykorzystać moment obrotowy, który nam drzemie w silniku. I takie coś jesteśmy w stanie zrobić tylko i wyłącznie wykorzystując przekładnie bezstopniowe, bo to przekładnia bezstopniowa. My wtedy nie mówimy już pedał gazu w ciągnikach bezstopniowych. My mówimy, że to jest pedał przyspieszenia, bo my naciskając na, powiedzmy, na gaz, my zwiększamy prędkość, ale zwiększamy prędkość na przekładnię, a przekładnia sama sobie już wysterowuje, ile obrotów silnika potrzebuje, aby zwiększyć tą prędkość. W zależności od tego, co tam mam z tyłu za ciągnikiem, no to tych obrotów silnika musi dodać więcej, dodać, dodać mniej. W ciągnikach Claasa, w tych największych seriach, w serii Axion dziewięćset, w serii Xerion, dodatkowo Claas stosuje silniki już tak zwane niskoobrotowe, które maksymalny moment obrotowy osiągają bardzo nisko, już przy tysiąc trzystu pięćdziesięciu obrotach, więc tam naprawdę nie ma potrzeby, aby te ciągniki bardzo mocno kręcić. Ustawienia CMATIC. Kolejna rzecz, bo mamy skrzynię, która nam powiedzmy wszystko sama ustawia prędkość obrotową silnika, ale dla ułatwienia pracy z tą przekładnią i dla zmniejszenia spalania mamy na przykład funkcję drop, czyli my jako operator możemy dodatkowo ograniczyć maksymalną ilość obrotów e, silnika. Robimy to przede wszystkim po to, aby zaoszczędzić na, na spalaniu. Mamy tutaj funkcję e, drop eco, power oraz drop do pracy z e, wałkiem, wałkiem W O M. Kolejna, kolejna rzecz to możliwość jazdy na trzy różne sposoby, tak? Czyli możemy jeździć ciągnikiem przyspieszając na pedale gazu, możemy również przyspieszać używając, używając joysticka, czyli jak operator będzie chciał, tak może właśnie sterować przyspieszaniem w, w ciągniku. Dodatkowo w przekładniach CMATIC mamy trzy zakresy prędkości. Są to w pełni wirtualne zakresy prędkości. Te zakresy prędkości odpowiadają przede wszystkim za e, czułość pedału, e, pedału gazu. Te zakresy prędkości możemy sobie dowolnie pod tak zwanym obciążeniem przełączyć, bo one nie mają żadnego przełożenia na jakieś prze-, przełożenie, prze-, e, zmianę jakiegoś przełożenia w, e, w skrzyni. To są w pełni wirtualne zakresy, które na przykład możemy wykorzystać podczas pracy w polu. No i tempomat. Tempomat, najważniejszy element w przekładni bezstopniowej, czyli Rozpoczynamy pracę na polu, włączamy prędkość, z jaką chcemy się poruszać i podczas pracy, w zależności od obciążenia, które mamy mozaikę na glebie, więc raz jest ciągnikowi łatwiej, raz jest trudniej, raz jedzie z górkę, raz jedzie pod górkę, ale my ustawiamy prędkość, z jaką chcemy się poruszać i to silnik już cały czas będzie dopasowywał swoje obroty do tego, aby ta prędkość została utrzymana.